Like a Hellcat.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Co piszczy w hodowli. Tradycyjnie obchód po hodowli, co słychać. I przy okazji, gdy będę Wam pokazywał co i jak, dam sobie królikom mieszanki. Jeszcze chciałem wspomnieć, że kto nie zasubskrybował kanału, jeśli chce być na bieżąco, niech zasubskrybuje. I nie przedłużam. Przejdźmy dalej. Tutaj mam mieszankę. No nie gotową jeszcze. Tu jest owies, a tu jest granulat osobno. No i teraz przejdźmy do obejścia po hodowli. Tutaj młode samicy mieszańca pomału zaczynają wychodzić z gniazda. Jak widzicie. Teraz rzucimy sobie samicy mieszanki. Półtorej miseczki ja daję. O, widzicie, tu królik do cycka sięga. A tamte już się pomału rozchodzą też. Tu jednemu, któremuś niechcący urwałem ogon. Jak sięgałem tam do kąta po niego, bo wyszedł. Ale nic mu nie jest. Idźmy dalej. Kura na gnieździe sobie siedzi. U kur standardowo nic się nie zmienia. Zostało już ich mniej. Wszystkie koguty zabijałem. Także tak to wygląda. I przejdźmy sobie tutaj. Damy im mieszanki. Tylko trochę trudno będzie, więc położę sobie tutaj. No i tu jest samica z 7 młodymi. Odchowuję. Ładne się już robią. Wyrastają. Są takie same jak w poprzednim miocie. Też takiej barwy.
Więc u niej to tak wygląda. Jeszcze im miseczkę sypnę. No i to im starczy do wieczora. A tutaj też sypnę i powiem, co u tych królików. Tutaj po dwie miseczki do jednego paśnika. Jeszcze tu jest taka zmiana, bo jak widzicie, dałem po dwa paśniki na jeden kojec, na jedną zagrodę, ponieważ no sporo tych królików, więc żeby każdy jakoś tam dostał do jedzenia, bo tutaj widzicie na przykład ten biały srokaty tam jest większy, ten obok jest mniejszy, tu jest mniejszy, tu większy znowu. Tak nierównomiernie rosną. Za niedługo będę odsadzał młode od samicy i samice od samców, więc tak to będzie wyglądało. O, widzę, dwa jajka są. Przejdźmy sobie tutaj. Tu samicy zostało 5 młodych z 9. Niestety 4 padły. Tu widzę, sznurek jest. Odgryzły skądś, więc to wezmę. Tu te brudną paszę wywalę. Tam kurom. One wydziobią sobie to. A nasypiemy im tu czystej, świeżej paszy. Też tak, żeby się najadły. Tutaj trzy miski, żeby miały pełny karmnik. Tutaj ktoś pytał się, czy ta samiczka to jest rasa wiedeński niebieski. Więc mówię, że to nie jest wiedeński niebieski, jest to samica mieszańca. U siebie w hodowli nie mam żadnych rasowych królików oprócz tej samicy tutaj srokacza, tej wielkiej. To jest jedyna samica, jedyny królik w hodowli rasowy. Tak to reszta wszystko mieszańce.
No i tu mają zadane. I przejdźmy do ostatniej klatki. I tutaj jest też zmiana. Może już widzieliście w poprzednich odcinkach. Został tu przeniesiony samiec od tej białej samicy stamtąd, z poprzedniego miotu. Widzicie już, jak wyrósł. Tamte widzieliście, jakie są na razie. Była tu poprzednio samica mieszańca z sześcioma młodymi. Niestety wszystkie młode padły i samicę postanowiłem zlikwidować, bo bez sensu ją na razie trzymać. A samca z zewnątrz przeniosłem sobie do środka. Także tak to wygląda. Samczyk sobie tutaj siedzi. Ma też paszę nasypaną. No i to by było chyba na tyle dziś. Jeszcze wam kury pokażę. Widzicie, już wydziubują to, co wywaliłem z paśnika od królików. Na zewnątrz klatki puste na razie. I tak to wygląda. Więc jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Jeszcze jeżeli chcecie być na bieżąco. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
Like a Hellcat.